Dworzec Główny lata swojej świetności dawno ma już za sobą. Miasto rozpoczęło procedurę przejmowania obiektu, by przywrócić mu dawny blask, a co najważniejsze, dostosować do potrzeb pasażerów i zmodernizować.
To jest konieczna rewitalizacja dworca głównego, to nie tylko poprawa wizerunku, ale także usprawnienie obsługi podróżnych, a sporo osób przyjeżdża do Torunia i wyjeżdża dzięki kolei. W związku z tym szeroki zakres prac modernizacyjnych i remontowych, łącznie z przebudową tunelu, przedłużeniem go do ulicy Podgórskiej, czyli będzie otwarty w dwie strony.
Oprócz modernizacji budynków dworca, czyli holu głównego, poczekalni, barów, montażu ruchomych schodów z poziomu przejścia podziemnego i samego przejścia podziemnego, zmieni się otoczenie i jego funkcjonalność.
Trzeci element to budowa nowej pętli komunikacyjnej i miejsc parkingowych. Pojawią się zadaszenia nad przystankami autobusowymi, pojawi się także około sto dwadzieścia nowych miejsc parkingowych, także użytkowanych w systemie Park and Ride.
Radni muszą teraz zdecydować o przejęciu przez miasto obiektu. Po tym ruszy tak zwana procedura legislacyjna. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, dworzec będzie w rękach miasta już w lipcu tego roku.
Następnym etapem to będzie spisanie protokołu uzgodnionego z P K P, który w zasadzie technicznie mamy już zrealizowany. Potem, jak już mówiłem, będzie musiała być pozytywna decyzja zarządu głównego P K P spółki i następnie ostatecznie decyzja ministra transportu i gospodarki morskiej.
Modernizacji doczekają się także perony i zadaszenie nad nimi. Powstanie też system informacji pasażerskiej, który będzie integrował komunikację kolejową i miejską.